Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak za sprawą kilku części i nie tak bardzo rozbudowanych modyfikacji przyspieszyć bardzo fajnego miejskiego crossovera, jakim jest Cupra Formentor. Więc nie przedłużając, zapraszam Was do tego odcinka. Mamy już zmierzoną serię, wiemy, jakimi parametrami się legitymuje. Nie jest to zaskoczenie w grupie Volkswagena. Mamy dokładnie to, co podaje producent, minimalnie więcej, ponieważ zmierzyliśmy 404 Nm. Producent podaje, że powinniśmy mieć 400 i mamy 313 koni, a producent podaje, że mamy 310. Powiem szczerze, że spodziewałem się nawet troszeczkę więcej, ponieważ nie jest to pierwszy Formentor, którą mam przyjemność wzmacniać, ale te Formentory, które wzmacnialiśmy wcześniej i które miały wyższe parametry w serii, bardzo często ponad 320 koni nawet, były na 100-oktanowym paliwie. Tutaj mamy 9,8, nie wiem z jakiej stacji, ale tak czy inaczej mamy dobrą serię, więc zabieramy się do modyfikacji od firmy ABT Sportsline. Jak możecie zobaczyć za moimi plecami mamy już z tym spore doświadczenie, bo zrobiliśmy już tego dziesiątki, więc zabieramy się za programowanie sterownika. Chodźcie, pokażę Wam, jak wygląda ten proces. Jak mogliście zobaczyć, auto spisuje się w serii, tak jak powiedział producent, nawet mamy delikatny gift, choć bywa, że mamy i więcej. Ale skupmy się na tym, po co przyszliśmy do tego pomieszczenia. Tutaj zajmiemy się programowaniem sterownika od firmy ABT Sportsline. Są to nowe sterowniki, wprowadzone tak naprawdę 2 lata temu. Wcześniej one były zdecydowanie większe, teraz ABT zmniejszył to, ale cały czas mamy możliwość Pachura Moto Center właśnie kodowania tych sterowników i dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak wygląda taki proces na przykładzie tej Cupry. Podłączamy sobie sterownik. Czekamy, aż odczyta nam numer seryjny sterownika. Tutaj już możemy go zobaczyć. Wybieramy sobie markę. W tym przypadku mamy tutaj oczywiście Cuprę, model Formentor, która to jest generacja Formentora i wybieramy sobie silnik. W tym przypadku mamy te dwulitrowe TFSI 310 koni. Ja podaję, że dodamy 60 koni, około 50 Nm. Klikamy sobie i teraz musimy wbić przebieg pojazdu, musimy wbić datę pierwszej rejestracji, VIN oraz nasz numer zlecenia, plus do tego odpowiedni komentarz. Zapewne zastanawia Was, dlaczego podajemy tyle danych. Właśnie z tego względu, że jest to rozwiązanie z gwarancją i ABT potrzebuje wiedzieć, jaki przebieg miało auto, Kiedy była data pierwsza rejestracji, ponieważ udzielamy gwarancji na 2 lata albo 100 tysięcy kilometrów od pierwszej rejestracji. Do tego oczywiście musi być VIN i numer naszego zlecenia, plus do tego mamy tutaj miejsce na odpowiedni komentarz, ale to już są nasze indywidualne ustalenia. Tego Wam wszystkiego niestety nie mogę pokazać, więc zabieramy się teraz za programowanie sterownika. Trwa to bardzo szybko, w granicach 3-4 minut i będziemy mieli nową moc. Zabieramy sterownik na serwis, tam Dawid zamontuje sterownik i wracamy na hamownię po to, żeby zmierzyć już auto z nową mocą. Jak mogliście zobaczyć, mamy już zamontowany nowy komputer sterujący pracą silnika od firmy ABT Sportsline. Ja zmierzyłem auto z nową mocą i teraz Wam chciałem opowiedzieć, jak fajne przyrosty tutaj mamy. Mamy piękny przyrost momentu obrotowego, ponad 60 Nm w całym zakresie. Maksymalny moment, jaki zmierzyliśmy, to 460, niemal 469 Nm, co jest bardzo fajnym przyrostem. Jeśli chodzi o moc, to moc maksymalną, jaką udało nam się uzyskać na tym pomiarze, to 364 konie, niemal to, co podaje firma ABT Sportsline, więc przyrosty są naprawdę bardzo fajne. Rewelacyjny przyrost momentu obrotowego, a nie zapominajcie, że moment obrotowy jest najważniejszy, jeśli chodzi o przyspieszenie, więc bardzo nas to cieszy. Ale to nie jedyne rzeczy, które będziemy zmieniali w tym Formentorze. Teraz zapraszam Was na serwis, tam pokażę Wam, co jeszcze będziemy zmieniali w tym fajnym aucie. Oprócz mocy klient zażyczył sobie również poprawienie właściwości jezdnych tego pojazdu i również walory akustyczne. I tutaj zdecydował się na wszystkie produkty od firmy ABT Sportsline, więc będziemy mieli nowy układ wydechowy od firmy ABT Sportsline z czterema końcówkami. Za chwilkę Wam je pokażę. Będziemy mieli cztery końcówki o średnicy 102 mm, więc będzie to wyglądało zdecydowanie bardziej efektownie. I muszę Wam powiedzieć, bo już słuchałem wcześniej takich układów wydechowych, bardzo poprawia się dźwięk, jeśli weźmiemy pod uwagę, że zakładamy tutaj wersję tylko catback, czyli nie zmieniamy ani sportowego, nie zakładamy ani sportowego katalizatora, oczywiście zostaje filtr cząstek stałych i zmieniamy tylko tylną sekcję, więc efekt jest bardzo fajny, co niedługo będziecie mogli usłyszeć. I dodatkowo zakładamy też sprężyny obniżające, po to, żeby auto lepiej prowadziło się i lepiej trzymało się drogi. A dodatkowo uzyskamy bardzo fajny efekt wizualny, bo auto będzie niższe około 35 mm. Więc my zabieramy się do pracy, a ja zapraszam Was do przebitek, jak nasi mechanicy montują te piękne elementy.
Wzięliśmy sobie tą wyjątkową Cuprę na jazdę próbną, żeby zobaczyć, jak spisuje nam się nowe zawieszenie, nowa moc i nowy układ wydechowy. I muszę Wam powiedzieć, że ten układ wydechowy naprawdę brzmi rewelacyjnie. A jak wrzucimy sobie w tryb, przerzucę sobie tutaj tryby. Ok, teraz mamy normal. Jak możecie usłyszeć, auto jest relatywnie ciche, więc tutaj jedzie bardzo spokojnie, dystyngowanie tak jak to było wcześniej. Ale mamy też tryb sport. O, i mamy tryb Cupra. Od razu słyszycie, że wrzuca nam na wyższy bieg. Lepiej <laughs> słychać dźwięk silnika, bo otwierają nam się klapy. Mamy dodatkowe strzały z wydechu. I naprawdę, nie wiem, czy to słyszycie, ale mam nadzieję, że uda się Wam to pokazać na filmie, bo brzmi to naprawdę super. Jedyne, co mi troszeczkę przeszkadza, to zupełnie niepotrzebnie w momencie, kiedy mamy ten sportowy układ wydechowy, mamy też rezonator taki, który w kabinie powoduje to, żeby mieć większe doznania. Może spoko to działa w momencie, kiedy nie mamy sportowego układu wydechowego, ale w tym momencie jest to zupełnie zbędne. Ale jak możecie usłyszeć, auto brzmi rewelacyjnie i teraz tą nową mocą naprawdę, naprawdę bardzo dobrze przyspiesza. Oczywiście, jeśli weźmiemy pod uwagę, że jest to crossover z mocą 370 koni. O, 800 też by było fajnie.
Nie no i prowadzi się rewelacyjnie, naprawdę. Tutaj możemy użyć hasła z BMW, no jest radość jazdy, podoba mi się. Naprawdę mi się podoba. I te strzały z wydechu delikatne. No jak na miejskiego crossovera, rewelacja, rewelacja. Naprawdę bardzo fajny samochodzik. I mamy teraz auto, które o, możemy sobie w trybie normal, jak słyszycie, spokojnie, normalnie jeździć tak jak wcześniej. Jak wrzucimy tryb Cupra, rodzi nam się taka bestia i wtedy już naprawdę sporo się dzieje. Bardzo fajny napęd na 4 koła, świetnie się prowadzi. Mimo że mamy zimówki, naprawdę czerpię radość z jazdy i te nowe sprężyny robią świetną robotę. Co ja bym sobie jeszcze dodatkowo zrobił w tym aucie, gdyby to był mój samochód? Ja bym sobie zmienił jeszcze stabilizatory na sportowe. Wtedy miałbym jeszcze lepsze odczucie z prowadzenia tego auta i ten układ precyzyjny, kierowniczy stał się zdecydowanie bardziej precyzyjny. Dodatkowo mamy takie stabilizatory, gdzie możemy sobie zmieniać twardość. To też jest fajne, bo na zimę sobie robimy taki trochę bardziej miękki stabilizator, a latem jak chcemy szybko pojeździć po zakrętach, robimy sobie bardziej twardy, więc to naprawdę świetnie się sprawdza. Więc jak mogliście, chociaż mam nadzieję, że w części zobaczyć, te nasze modyfikacje naprawdę znacznie poprawiły frajdę z jazdy tym samochodem i muszę powiedzieć, że bardzo mi się podoba ta Cupra. Naprawdę fajny samochód. Jak możecie zobaczyć, ten miejski crossover zdecydowanie lepiej prezentuje się z nowym obniżonym zawieszeniem o około 35 mm. Bardzo fajnie to wygląda. I nie wiem, czy wiecie, że Cupra Formentor to jest pierwsze auto z marki Cupra, które zostało stworzone w całości od nowa. Nie był to tak przerobiony Seat, że tak powiem. Ale powracając do naszych modyfikacji. Tak jak wcześniej wspomniałem, mamy tu nowe sprężyny, które zdecydowanie poprawiły wygląd auta. Jak będziecie mogli zobaczyć wrażenia z jazdy, to już Wam mogę zdradzić, że naprawdę zdecydowanie poprawiły również prowadzenie tego samochodu. I przejdźmy do tyłu pojazdu. Tutaj mamy 4 nowe końcówki układu wydechowego, 102 mm, więc sporych rozmiarów. I ten układ wydechowy brzmi zdecydowanie lepiej niż seryjny. Oczywiście mamy tutaj klapy, więc może być cicho, tak praktycznie jak standardowo. W momencie, kiedy wciśniemy sobie tryb Cupra, już jest zdecydowanie głośniej i dużo lepiej. I dodatkowo bardzo fajny akcent, możecie zobaczyć, że to logo Cupra, przepraszam, logo ABT w tej Cuprze jest w takim miedzianym kolorze nawiązujący do logotypu Cupra, więc bardzo fajnie to wygląda. To, że ten układ wygląda rewelacyjnie, możecie tutaj zobaczyć, ale jak słyszeliście wcześniej, naprawdę również rewelacyjnie brzmi. Weźmy pod uwagę, że jest to układ tylko tak zwany slip-on albo catback, w zależności od producenta, i wymieniamy tutaj tylko tylną sekcję, więc tak naprawdę nie wymieniamy całego układu wydechowego, gdzie mamy downpipe, środkową sekcję i tylną, tylko mamy tylną sekcję, pamiętajcie o tym. Więc jeżeli mówimy tu o tylnej sekcji, brzmi to naprawdę rewelacyjnie, tak jak mogliście usłyszeć, i jestem bardzo, bardzo zadowolony z tych efektów. Mam nadzieję, że podobał Wam się nasz pomysł oraz klienta na modyfikację Cupry Formentora przy wykorzystaniu elementów firmy Abt Sportsline. Jeśli tak, to proszę zostawcie lajka. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału i nie zapominajcie odwiedzać również naszych social mediów, szczególnie Instagrama, bo tam na bieżąco możecie zobaczyć, co dzieje się w Pachura Moto Center. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!